Kompania, baczność! Za mną! Marsz!
Aby uczcić 80 lat Państwowości Polskiej na ziemi reskiej. Oddać cześć obrońcom, bohaterom poległym za ojczyznę wraz za wszystkich kombatantów i weteranów, którzy przybyli na tę ziemię i swoim zaangażowaniem oraz wiedzą przyczynili się do rozwoju gospodarczego i intelektualnego naszej małej ojczyzny. Witam poczty sztandarowe. Sztandar Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych w Resku. Sztandar Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Resku. Sztandar Szkoły Podstawowej imienia majora Henryka Sułarskiego w Resku. Sztandar Szkoły Podstawowej imienia Ireny Sendlerowej w Starogardzie. Sztandar Przedszkola Miejskiego imienia Kubusia Puchatka w Resku. Witam pana Arkadiusza Czerwińskiego, burmistrza Reska, wraz z panią Karoliną Hagno, sekretarzem gminy Resko. Witam panią Lidię Czyż, członka zarządu powiatu łobeskiego, wraz z panią Renatą Kulik, radną powiatu łobeskiego. Witam pana Zygmunta Święcickiego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej wraz z radnymi. Uroczystość rozpoczniemy odśpiewaniem hymnu państwowego. Baczność! Do hymnu!
Szanowni zebrani, 80 lat temu nasi pradziadkowie, dziadkowie rozpoczęli nowy etap w historii zachodniego Pomorza. To miejsce stało się ich domem, a dzisiaj jest naszym miejscem na ziemi. Rokrocznie spotykamy się w tym miejscu, aby oddać należny hołd wszystkim polskim bohaterom, którzy walczyli z bronią w ręku, poświęcili życie i zdrowie w walce z hitlerowskim okupantem.
Proszę proboszcza Mariana Kaptura o odmówienie modlitwy za bohaterów walczących o wolność i niepodległość, którzy polegli i oddali życie za ojczyznę wraz za wszystkich kombatantów i weteranów pochowanych na cmentarzach komunalnych w Resku i w Starogardzie.
Przybywając na to miejsce, przychodzimy, by dać wyraz wdzięczności ludziom, których poświęcenie, miłość, ofiara, często ofiara najwyższa z życia, pozwala nam tutaj żyć i oddychać jako ludziom wolnym. To znak wdzięczności, który nam towarzyszy już 80 lat. Ale przychodzimy także, by od nich się czegoś nauczyć, bo ci, którzy oddali życie za ojczyznę, którzy przelewali za jej wolność krew, przypominają nam nieustannie, rokrocznie, choćby podczas tego spotkania, że wolność kosztuje, że wolność jest cenna, że za wolność warto życie dać. I ta lekcja jest też dalekosiężna, bo przypomina nam, że wolność nie jest czymś, co jest pewne i dane na zawsze, że musimy o tę wolność się troszczyć, ją zagospodarować, ją wykorzystać ku pomnażaniu dobra, a nie tylko swoich jakichś snobistycznie pojętych interesów.
Stajemy do apelu pamięci z okazji 80 lat Państwowości Polskiej na ziemi reskiej, aby przywołać pamięć obrońców, bohaterów poległych oraz wszystkich kombatantów i weteranów, którzy przybyli na tę ziemię i swoim zaangażowaniem i wiedzą przyczynili się do rozwoju gospodarczego i intelektualnego naszej małej ojczyzny.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej. Mieszkańcy Reska. Młodzieży szkolna. Żołnierze Wojska Polskiego. Rodacy.
W 80. rocznicę zakończenia działań wojennych na ziemi reskiej stajemy do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem Nieznanego Żołnierza na cmentarzu miejskim w Resku, aby złożyć hołd wszystkim znanym i nieznanym żołnierzom polskim, którzy oddali życie za wolność i niepodległość ojczyzny podczas II wojny światowej. W sposób szczególny upamiętniamy bohaterów walk, którzy spoczywają na tym cmentarzu i na innych nekropoliach na ziemi reskiej. Wzywam walecznych obrońców Rzeczypospolitej w 1939 roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wołam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych, którzy nie ugięli się pod jarzmem okupantów. Wstańcie! Do apelu! Przywołuję policjantów, strażaków, kolejarzy, pocztowców, nauczycieli, leśników, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy, strzelców oraz wszystkich rodaków, którzy tworząc oddziały samoobrony trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie! Do apelu!
Pania baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Napad! Broń! Kolby! Roz! Do salwy honorowe! Trzema! Ład! Salwo! Pat! Ład! Salwo! Pat! Ład! Salwo! Pat! Zabezpiecz broń! Przez pierś broń!
Drugi szereg, krok na wprost. Marsz! Spocznij!
W tej chwili nastąpi złożenie wiązanek. Proszę pana Arkadiusza Czerwińskiego, burmistrza Reska wraz z panią Karoliną Hagno, sekretarzem gminy Resko, o złożenie wiązanki. Proszę panią Lidię Czyż, członka zarządu powiatu łobeskiego, wraz z panią Renatą Kulik, radną powiatu łobeskiego, o złożenie wiązanki. Proszę pana Zygmunta Święcickiego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej wraz z przedstawicielami o złożenie wiązanki. Proszę przedstawicieli Ochotniczej Straży Pożarnej wraz z przedstawicielem 21. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Świdwinie o złożenie wiązanki. Proszę przedstawicieli Powiatowej Policji w Łobzie i Komisariatu w Resku o złożenie wiązanki.
Spocznij, po sygnale. Dziękuję wszystkim za przybycie i złożenie wiązanek. Serdecznie zapraszamy na dalszą część uroczystości do Centrum Kultury w Resku. Dziękujemy.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dalszej części uroczystości obchodów 80 lat Państwowości Polskiej na ziemi reskiej. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Czas, że Polski nie było na mapie, dlaczego tak się musiało zdarzyć? Że obcej mowy uczono w szkołach i trzeba było o Polsce marzyć. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty.
Na dzisiejszym spotkaniu. 80 lat temu mój dziadek też się znalazł gdzieś na Pomorzu Zachodnim. I to nie były łatwe czasy. I to, co chcemy Państwu dzisiaj pokazać, jest dla nas bardzo ważne.
Tej świetlicy choć jako przewodnik napaliłeś, ale chłodno jest. Lepiej polej.
No.
Rozgrzejemy się trochę.